Siemanko, siemanko, ja jestem KaDu i witam Was w GTA Online, gdzie nie mogę popełniać żadnych przestępstw. Od razu też chciałbym Was zaprosić na mój drugi kanał, który jest poświęcony motocyklom, motoryzacji. Link do niego będzie w opisie oraz na końcu filmu. W życiu agenta IAA nie ma czasu do stracenia i nawet po uratowaniu agentki Johnson kolejna misja już na mnie czeka, więc udaję się do garażu po moją niesamowitą niebieską furę, którą sobie w poprzednim odcinku stuningowałem, i lecę do agencji, ponieważ agent ULP już do mnie dzwonił, że przygotował kolejny plan, który muszę zrealizować.
All right, debrief.
No bo przecież muszę zebrać pieniądze na mój wymarzony klub nocny, który chciałbym otworzyć jak najprędzej.
Agent Johnson's report indicates that the Duggins are leveraging some kind of hyper-advanced neural network to influence
Tym razem jednak muszę zaparkować na ulicy, ponieważ mimo tego, że serduszko mnie boli, ostatnio odholowali mi auto, a to mnie bolało jeszcze bardziej i mój portfel również. Więc udaję się na kolejną misję.
jamming zone.
Przez chwilę byłem trochę zdezorientowany, ponieważ nie wiedziałem, co do końca będę musiał robić w tej misji.
Approximate search area for the
Natomiast szybko okazało się, że będę musiał zniszczyć zagłuszacze sygnału.
trace on the
Także udałem się do pierwszego, który był najbliżej, i po szybkiej eliminacji dwóch przeciwników na dole udałem się na dach, gdzie czekała na mnie kolejna grupa przeciwników, których bez żadnego problemu wyeliminowałem, ponieważ jestem naprawdę już doświadczonym agentem. Jednak niszcząc zagłuszacz sygnału, nie przewidziałem, że on wybuchnie i niestety pomimo mojego doświadczenia, no niestety zginąłem. Natomiast nie poddałem się i celnym strzałem strąciłem wrogi helikopter, po czym udałem się na dach, jednak w międzyczasie kolejny helikopter był już w drodze, więc zanim zdążyłem wejść po drabinie na dach, musiałem zestrzelić kolejnego przeciwnika i w iście kinowym stylu helikopter wybuchł na dachu tuż obok mnie. Poczułem się naprawdę niczym James Bond. Szybko jednak musiałem znaleźć osłonę i jednym celnym strzałem zdjąłem kolejnego przeciwnika. Jednak wciąż nadciągające nowe posiłki w postaci wojskowych helikopterów skutecznie utrudniały mi wykonanie zadania. Miałem do dyspozycji tylko pistolet, którym skutecznie strącałem helikoptery, jednak mimo wszystko czułem, że ta misja może być dla mnie dużym wyzwaniem. Po zdjęciu kolejnego helikoptera szybko udałem się do zagłuszacza, aby go wyeliminować, jednak tym razem nie popełniłem tego samego błędu i zdjąłem go z trochę większej odległości.
Gdy zszedłem na dół, czekał już na mnie kolejny helikopter. Niestety zasięg mojego pistoletu nie pozwalał na wyeliminowanie z bezpiecznego dystansu. Musiałem wyjść i stanąć twarzą w twarz z groźniejszym przeciwnikiem, jakim był helikopter bojowy, i kilkoma celnymi strzałami zdjąłem helikopter. Byłem z siebie dumny i poszedłem zarekwirować wóz strażacki, ponieważ kto by nie chciał pojeździć wozem strażackim. Kolejny helikopter jednak całą drogę mnie ścigał. Musiałem ukryć się w bocznej uliczce. Czekało na mnie już kilku przeciwników, jednak nie był to dla mnie żaden problem. Zdjąłem ich jeden po drugim i szybko wszedłem na dach. Niestety barierka okazała się kuloodporna, w międzyczasie helikopter zaczął strzelać rakietami, czego się nie spodziewałem, ponieważ wcześniej strzelali tylko z działka. Czułem podwyższający się poziom trudności. Niestety zasięg mojego pistoletu znowu okazał się za mały, nie mogłem go zdjąć z bezpiecznego dystansu i postanowiłem wyjść na górę. Jednak musiałem zdjąć przeciwnika, który cały czas do mnie strzelał, a w międzyczasie okazało się, że helikopter prawdopodobnie spadł na ulicę, więc musiałem zejść jeszcze raz na dół i szybko wyeliminowałem pilota. Nadleciał kolejny przeciwnik, którego się szczerze mówiąc nie spodziewałem, ale i z tym sobie poradziłem, chociaż nie było łatwo. Podbiegłem do helikoptera, gdy już miałem pociągnąć za klamkę, okazało się, że jest zablokowany i nie dam rady go wziąć, co było dla mnie niesamowicie dużym rozczarowaniem, ponieważ myślałem, że uda mi się wziąć helikoptera, wtedy misja byłaby znacznie łatwiejsza, jednak prawdopodobnie przeciwnicy to przewidzieli i zablokowali swoje helikoptery tak, abym nie mógł ich ukraść. Kolejny helikopter wyeliminowany, więc udałem się na dach, gdzie był drugi zagłuszacz. Wykorzystując moje umiejętności, które nabyłem podczas mojego szkolenia, którego nie miałem, wyeliminowałem kolejnych przeciwników. Została mi końcówka życia, ale stwierdziłem, że jak nie teraz, to nigdy i jednym celnym strzałem zdjąłem helikopter, który tuż przed moją twarzą wybuchł. Był to niesamowity widok. Zniszczyłem drugi zagłuszacz, a kolejny helikopter już czekał, aby mnie ostrzelać. Jednak ja się nie dałem. Pojechałem do kolejnego celu, aby zniszczyć trzeci zagłuszacz. Wchodząc po drabinie towarzyszył mi tylko świst kul, jednak nie przerażało mnie to. Gdy tylko dobiegłem na górę, schowałem się za najbliższą osłoną. Jak się okazało, był to totalny błąd, ponieważ ona wybuchła i mnie zabiła. Wtedy zrozumiałem, że może czas przejść na emeryturę. Moi mili, to wszystko na dzisiaj. Ja Was zapraszam jeszcze raz na mój drugi kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, heja!